Siemanko, z tej strony n3jxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z historii G T A, a konkretniej, no i konkretniej, no i jak na razie z Grand Theft Auto trzy. What the fuck, czemu nasz Sentinel się magicznie naprawił? Dobra, nie wiem, może tak działa gar... Okej, dobra, już powoli wraca do swojego e, pierwotnego stanu. Boże, co ta muzyka tak nawala? Zmieniliśmy to... O kurde!
Where the mean old scientist genetically altered him.
Dobra, dobra, lecimy do to... Eee, co to, what the fuck?
Uh-oh, the pharmaceutical scientist is going to get you, Pogo.
Dobra, nie mam pytań. Tak, zdecydowanie teraz już wrócił do swojego pierwotnego stanu. Dobra, bierzemy sobie tamtego... Yy, tamte auto z kanału Diablo. Z kanału, Boże. What the fuck? Czemu się tamto auto... Ej, no, przysięgam wam, przecież jechały dwa. Za sobą jechały dwa z gangu Diablo.
Hi, Pogo, tons of
A nagle jedno się zmieniło w taksówce. W taksówkę. Boże, moja składnia jest niesamowita. Znaczy jest późno w sumie jak to nagrywam, ale wiecie, mimo wszystko. I lecimy sobie na misję do Toniego. Nie, na żadne wyścigi, jak na razie nie, tym bardziej nie z taksówką i tym bardziej nie z moim skillem. What the fuck? Dobra, lecimy sobie. I lecimy sobie do naszego nowo poznanego kolegi Toniego Cipriano. Boże, ta taksówka lekko podjeżdża pod to. Weźmiemy sobie Sentinel, Muffiny. No i okej. What the fuck, za co mamy gwiazdkę? Za to, że mafię okradliśmy? Serio? Boże, nielogiczne to totalnie. Nie ogarniam. Dobra, na ręcznym świetny drift centralnie na środku skrzyżowania. No co za policja, dobra, szybko do Toniego, do Toniego, do Toniego, do Toniego, do Toniego, do Toniego i lecimy szybko. No i okej, ja na chwilę przymknę się.
Take a goddamn seat. So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me?
Boże, znowu tych ciapaków męczymy.
Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Kto się tam drze?
Yeah, sorry, Ma.
Okej, dobra, nie mam pytań, gangster mieszkający z Bamą.
Yes, Ma. I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your way.
Boże, znowu tych ciapaków tak męczymy.
Eight Ball can supply you with what you're gonna need.
Człowiek jajecznica! Jak widzicie, mamy kolejnego skina, mamy nowiusią kurteczkę, najnowszy model z Adidasa, Adidas Origins. Mamy całkiem fajne spodenki Moro, takie niebieskie. No i też Adasie, które są nawet przyjazne. No co ta policja? No, <clears throat> uciekaj, no. Boże, nie w tą stronę. A patrzał won sobie kurumę wezmę. Wypieprzać ode mnie. Lol, czemu oni mnie nie gonią na terenie tego? Dziękuję, dobranoc, proszę się przestać mną interesować. Lecimy sobie do jajecznicy.
Boże, te, te dziury. Fuck! Boże, dobra, żyję, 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 nie żyję. God damn it, ile ja aut wysadzam, to jest po prostu masakra. Takiego mam skilla tutaj, że masakra. Za dużo masakra. O, dobra, bierzemy sobie bo, Bobcata.
Check out
Lecim do jajecznicy. Przepraszam, ja tylko, no ja tylko przylotem go przejechałem. O fuck, już myślałem, że tak idealnie wjadę na tym drifcie, niestety nie. Dobra, co tym razem dla nas ma, dla nas masz jajecznica? Fuck! Dobra, ja wyprostuję. Nie, jednak nie. Kolejne auto wysadzone w przeciągu trzech minut. Wysadziłem chyba już cztery auta. <gasps> Granaty, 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 granaty. Dobra, jajecznica, pożyczamy sobie Hardwooda, Hardwooda.
of tomorrow. Remember, only technology makes life worth living.
Fuck, dobra.
House of Tomorrow will upgrade your
Żyjemy! Albo i nie. I lecim, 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 lecim. W sumie to czemu by sobie nie wjechać po naszego... A ciekawe... A, no dobra. To by było w sumie głupie, gdyby się nie dało rozwalić autem szyb, które się da normalnie przestrzelić, tak? Dobra, ja tylko tutaj przejazdem jestem, ja tylko po demonka wpadłem. No i lecimy sobie naszym demoneczkiem.
Revolution in the marriage guide.
Wyłączyć mi ten jazgot i lecimy sobie do naszych kropeczek magicznych. Tylko jak to najpierw ogarnąć, w sensie, że do której jechać najpierw? To jest pytanie. Czyżby ta była blisko Joeya jakoś? Boże, co on jest nadsterowny! Goddammit, jak ja, jak ja jeżdżę. Nawet nie mogę wbić większego biegu, cały czas tak gazuję. O, dobra, tutaj go złapiemy. No, dzięki demonowi, no to jak widać go całkiem szybko dogonimy. Nie wiem, czy to się później nam przyda, czy nie. No, ale jak na razie go całkiem szybko dogonimy. No, okej, dobra. Proszę się zatrzymać. Policja. Dziękuję, dobranoc, proszę wysadzić i odjeżdżamy sobie demonem. Nie, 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 wysiadaj, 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 szybko, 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 skacz, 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 skacz. O Boże. To było głupie wsiadać do płonącego auta, dobra. Mamy nauczkę, już na pewno nie będziemy wsiadać do auta, które blokuje. No co ty się na mnie drzesz, panie śmieciarz, że wysadziłeś ciężarówkę, spokojnie, każdemu się zdarza.
You do that.
Na pewno nie będziemy już ten, już siadać do auta, którym zablokujemy drogę, po prostu będziemy uciekać. No ale najpierw to my sobie musimy podjechać do szpitala, tylko którędy się tam jechało. I spróbujemy sobie jeszcze zgubić policję, chociaż jak widać na razie nas nic nie goni. A tutaj jest przecież ten likwidator gwiazdki, czy jak on tam ma. E, dobra. O, szpital jest tu. Dobra, dobra. Już tak mniej więcej ogarniam tą mapę. To chyba dobrze, że już tak mniej więcej ogarniam Liberty City. Mm, dobra. Bieremy sobie serduszko i lecimy sobie niszczyć kolejne ciężaróweczki. Naszym łogierem. <clears throat> Muszę odkasznąć, wybaczcie.
Fuck! Dobra. Mój skill po raz kolejny pokazał to, co ma najlepszego do pokazania. What the fuck, czemu do mnie strzelają? Czemu do mnie strzelają ludzie, jak ja nawet nic jeszcze nie zrobiłem? Albo taka wojna gangów była, albo wojna gangów, albo co? Nie mam pojęcia. Ale ludzie do mnie strzelają, nie podoba mi się to. Ja przecież przyjazny człowiek jestem. Boże, słupie, proszę się odsunąć. Ej, lecimy za tamtą ciężaróweczką. Fajnie mi drzwi latają. O, dobra, idealnie. Koreczek zrobimy, czerwone światło. Wręcz bosko. Dobra, granacik, pożyczamy sobie tego ogiera. Fuck! Dobra, myślałem, że już do mnie dojedzie i wybuchnie to auto. Na szczęście nie. Ej, no czemu ci ludzie mi się pchają pod koła? To jest nielogiczne, że ci ludzie mi się pchają pod koła, serio. Dobra, w sumie to już mamy dwie wysadzone, jeszcze tylko jedna. Boże, gdzie my jedziemy? Tylko znowu nas policja goni, goddammit, znaczy się goni. Mamy gwiazdkę, ale tak naprawdę nic nie mamy na ogonie. No jedź, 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 jedź. Nie przez dziury, tylko jedź normalnie, żeby znowu nie wysadzić autka. Dobra, tym razem moja wina, ja rozjechałem człowieka, przyznaję się. O, dobra, jedzie w naszym kierunku, idealnie sobie na czołóweczkę walniemy albo się zatrzymamy jakoś. No w każdym razie coś na pewno zrobimy. I... E ty skurczybyku, nie uciekaj przede mną. Napieprzamy w niej i z boku. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. I szybko, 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 szybko. Nie, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Sięgnie, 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 sięgnie. Wow, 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 wow. To było idealne. O Boże, to było chyba najlepszy rzut granatem w mojej całej karierze w G T A. Idealnie po prostu wybuchnęło to auto, wybuchło, wybuchnęło. Never mind. Dobra, a my sobie lecimy na kolejną misję do Toniego, nie do Joeya, do Toniego. Po raz kolejny do restauracji Cipriano. No i znowu ktoś mi się rzucił pod koła i będzie, że to ja. No i okej, haracz.
He's off making people bleed.
Zno...
Or trying to. He'll never be as tough as his pop. But he left you a note on the table.
<clears throat>
The laundry has agreed to pay. You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass.
Znowu ciapaki.
But don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani.
A Cipriani. A mi się cały czas wydawało, że Cipriani. Zresztą Cipriani tak trochę bardziej włosko brzmi. Dobra, never mind. Lecimy sobie. Pewnie na, na sto procent to będzie pułapka. Nie ma opcji, żeby, żebyśmy po prostu pojechali po pieniądze. Zresztą to by była zbyt nudna misja, tak? Boże, za głośno. Dobra, i lecimy sobie na miejsce znowu z tymi ciapakami. Co, my mamy jakąś wojnę gangów? Każdy z tymi triadami walczy.
Chinatown, czyli witamy w siedzibie ciapaków. Dobra, trzeba odjechać jakoś z boku. Gdzie to jest? What the fuck, to tu jest? Okej, dobra, to jest na sto procent pułapka. Takie miejsce nie byłoby, gdyby tutaj nie było pułapka. To jest na czterysta procent pułapka. No tak jak mówiłem. Na sześćset procent to jest pułapka. Na pewno nie przyszli porozmawiać. Dobra, biegniemy sobie tamtego jednego, zabijamy i od razu ten. What the fuck, co on się rozmnożył? Czemu mi się przerzuciło Uzi? Dobra, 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 dobra i wsiadamy szybko, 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 szybko i spieprzamy. What the fuck, co ja muszę ich zabić? Nie mogę uciec? O Boże, ale głupie. Jakbyśmy już nie mogli po prostu uciec od nich. Dobra, chyba ich nie sięgam niestety jeszcze. No mogłem w sumie granat rzucić, ale do... No nie ma to jak baseballem na odległość. Dobra, idealnie. Wow, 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 ten autem! Wow, to było blisko. No, rozjechał swoich, nie no, genialny jest ten. Dobra, dobra, granacik, granacik, ja uciekam. Fuck! Żyję, nie żyję, żyję. Nie, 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 ja pożyczam auto, ja pożyczam auto, pożyczam auto, trzeba uciekać. Fuck. Dobra, może go spróbuję rozjechać, tak będzie wygodniej. No, dokładnie, dobra. I odwozimy forsę Toniemu. Masakra. Po raz kolejny na granicy wytrzymałości jeżdżę. Niedobrze. I lecimy do Toniego. Czyżbyśmy nie mieli bagażnika? Po prostu nam się wklązł bagażnik? O, fuck, no jeszcze deszcz pada i już czuć taki... No, Liberty City ma serio taki klimat takiego przygnębiającego miasta, takiego typowego, gdzie metropolia, wszystko po prostu masakra. What the fuck, to są nawet autobusy? Nawet nie wiedziałem. Vice City no to jest radość, sielanka, tak, na, na, coś jak Miami, no nie wiem, no po prostu nad morzem, lata osiemdziesiąte. Zresztą ja uwielbiam ten klimat ogólnie, muzyka, wszystko wtedy było świetne. No znowu gwiazdka, Boże, za co? Cipriani's Ristorante, tak, zdecydowanie jest Włochem. No i okej, jest muzyczka i mamy zaliczoną kolejną misję. A my w sumie sobie od razu lecimy do Toniego. Chociaż nie, najpierw trzeba H P sobie załatwić. Czemu? Co ty, kurde, kobietę bijesz, Andrzej? Ja cię nauczę tutaj, kurde, blaszka. No. Kobiet się nie bije. O, przepraszam panią, ja tylko przyjazdem. Dobra. O, fuck. Co on taki jakiś dziwnie sterowny jest? Coś tutaj jest? O Boże, mogłem równie dobrze kliknąć Q na klawiaturze. Tak, Q, Q.
Dobra. I lecimy sobie prosto do szpitala, żeby się uzdrowić. No nie wierzę, że kolejne auto. Dobra, szybko, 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 bo mam mało H P. Szybko, szybko, szybko. Dobra, udało się. Wow, wow, mi odjęło mi dwa H P. Centymetr bliżej i by było po mnie. No nie, dobra, ciężarówki nie będziemy kraść. Po pierwsze policja blisko, po drugie za wolne. No dobra, ale tą taksówkę możemy. Odjechała już policja? Odjechała, dobra. Ja pożyczam do zwrotu później. I lecimy sobie na kolejną misję do Toniego Ciprianiego. Tak jest. No i pada deszczyk, ja się nie godzę na takie powroty idealnie zaparkowane. I lecimy sobie do Toniego. Salvatore zwołuje naradę. Jaki Salvatore?
I swear that boy Mark don't own something.
Don Salvatore has called a meeting.
Now his father, he was different.
I need you to collect the limo and Joey from the garage.
Ta babcia znowu, babcia albo mama znowu się drze.
Then get Luigi from his club. Come back here and pick me up.
What the fuck, co oni się wszyscy znają?
Then we'll all drive over to the boss's place together. Those triads, they don't know when to stop. They want a war, they got a war. Now get going.
Okej, dobra, co my będziemy, jedziemy na jakąś wojnę z triadami? Nie mam pytań, dobra. Bierzemy Kurumy i lecimy na Szczecin do naszego kumpla Joeya. Ta Kuruma w sumie całkiem przyjazna, takie niby zwyczajne auto, a serio jest szybkie, jest w ogóle fajne, what the fuck? Co? Jaki bezbłędny, szalony skok? Nie mam pytań. Jak można zrobić minus jedno salto i minus jeden obrót? Wyjaśni mi ktoś? Bo nie czaję logiki G T A. To przecież nie jest raczej możliwe. Dobra. I bieremy sobie limuzynkę.
You have a present from me, above, but you are a man. I think we see by now you are no angel.
O, Joey co się odstawił.
I can save you.
How you doing?
But when the man, he sees wife all fat, all ugly, with the dirty diapers and the dirty panties and the scrawny bush, and who knows what else.
Ale mamy limuzyneczkę.
He's not thinking of marriage, right? He's thinking about where you can be about your pretty assistant.
Proszę się odsunąć, ja tutaj nie chcę uszkodzić naszej limuzyny jakoś specjalnie, bo pewnie uszkodzeń tak czy siak nie uniknę.
Know that.
Wow!
Go on. Well, that's love.
Całkiem szybka ta limuzyna, znaczy się, no jak na takiego rozmiaru, takich rozmiarów auto jest całkiem szybka.
What if you act on your fantasy for your little secretary with the short skirt and your pretty eyes? Come on, smile.
Dobra, i lecimy do Luigiego, do Club siedem. What the fuck, czemu do nas wszyscy strzelają? A, dobra, bo może motyw jest taki, że tu jest ta wojna z gangiem, tak? Czyli, że z triadami już mamy wojnę. Nie ma przelewek. Nie, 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 ja dziękuję, ja dziękuję. Dobra, naciskamy klakson i... Boże, ale ta muzyka nawala. Luigi również odstawiony w garniaku.
How you doing, kid?
Ja w porządku. Dobra, zmieniamy sobie tą stację, bo ja po prostu już nie wyrobię z takim jazgotem. I lecimy sobie teraz po Toniego albo do Toniego. Nevermind, nie pamiętam. Dobra, i gdzie, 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 gdzie? Boże, rozpędź się trochę pod górę, błagam cię, bo nie dojedziemy. No, ej, dobra. Czyli chyba raczej po niego. Ej, wow, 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 czy my czasem... Czy przed nami nie jest czasem ciężarówka Triad? A za nami nie jedzie ciężarówka Triad?
No fancy crap.
Tak jak myślałem, oczywiście, na sto procent jeszcze nas zablokowali z przodu, z tyłu, bosko. Dobra, szybko, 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 szybko pod górę, tylko błagam was. Popchnij, nie, nie walnij mnie z boku, tylko nie popchnij, dobra, idealnie. No, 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 no! Dobra, udało się przebić. Fuck, było blisko, serio. Trochę takim... Tak na jolo w sumie, żadnego tak zbędnego zamieszania tam nie zrobiliśmy, po prostu sobie wjechaliśmy, tak? Dobra, czyżby to był koniec?
You did good back there, kid. Real good. Come on, let's introduce you to the Don.
No dzięki, to nie wiem, że się dobrze spisałem.
Hey, Luigi!
Oh, my girls have been missing you so long, Salvatore. You've been away too long.
You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay?
Okej, dobra, nie mam pytań.
It's my boy.
How you doing, Pop?
You got yourself a good woman yet?
Co?
Hey, your mother, God bless her soul, will be turning over in her grave to see you without a wife.
To jest... Joey to jest syn tego typa?
I know, Pop. I'm working on it.
Tak, z Misty.
Tony! How's your mama? She's a great woman, you know. Strong, Firenze.
She's good. Fine.
Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here.
Okej, ja jestem nowym przyjacielem.
I see nothing but good things for you, my boy.
No i bardzo dobrze. Co? To koniec rozmowy, serio? Dobra, nie mam pytań. No nie, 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 nie chcę nowej nowej misji, ja już muszę kończyć.
Hey, Maria, move your butt.
<coughs>
That broad does this every time. And here she is, the one and only Queen of Sheba. What were you doing up there? Whatever it was, I bet it cost me money.
Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you?
Okej, dobra, nie mam pytań.
Get in the car and keep your big mouth shut. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? And watch her.
Okej.
She can be trouble.
Ja przecież jestem profesjonalnym kierowcą.
Yeah, yeah, yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong?
Ale ja to chcę jakoś... Nie jestem żadnym psem, zamknij ryj.
Hey, Fido, let's go visit Chico and get some party treats.
He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think.
Znowu Chinatown, Boże, przecież walczymy z triadą, a lecimy do Chinatown po jakieś dragi. A ja nigdzie nie jadę i nie jestem żadnym pieskiem, japa koniu. Boże, tylko jak tu się pozbyć tej misji? O, dobra, wiem. Auto do morza i wyskoczę. Nie, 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 wyskocz, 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 czemu ty... Wyskocz! Boże! Nie no, bosko. Hmm, co ja mam zrobić? Nie no, wjechać raczej nie wjadę, chociaż...
He has lost to the miracles of the world.
Nadzieja matką głupich, dokładnie.
And truly, the results are remarkable with my
Dobra, nie mam pytań, co ja mam tutaj zrobić?
have been saved and many.
O Boże, jak się mam to teraz... O, autko, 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 autko. Dobra, to im podsunąłem pomysł. Czemu by nie użyć granatów w sumie? Dobra. Płonie, płonie, dobra. Ale ja przypadkiem, Salvatore, nie denerwuj się, ja przypadeczkiem. Boże, znowu techno. Ej, za co mam gwiazdkę? Za to, że wysadziłem typiarę, która mi się dosiadła do limuzyny? No, bez przegięć już, panowie, totalnie. Dobra, wyjeżdżam. What the fuck, gdzie ja jestem? Znaczy ja już tutaj byłem, ale nie kojarzę jakoś tych tenerów specjalnie. Dobra, wyjeżdżamy i szukamy naszego... Znaczy jestem gdzieś przy morzu. Dom mamy teoretycznie też przy morzu, ale mamy po kompletnie drugiej stronie miasta. Kompletnie innej stronie Liberty, więc lecimy tam. Dobra. O, fuck, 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 wow! No co to znowu do nas strzelają wszyscy? Ja rozumiem, że mamy wojnę triady, ale spokojnie, ja do domu sobie jadę, odpocząć, wypocząć. Fuck, myślałem, że to triada, a rozjechałem dwójkę ludzi, przepraszam, przypadkiem. Dobra, no i ja już chyba będę powoli ten odcinek kończył. Dobra, walić to, dojdę już tam z buta, nie chce mi się tutaj. Ja już ten odcinek będę powoli kończył, tak jest, to było na, chyba na tyle w kolejnym odcinku z historii G T A, konkretnie oczywiście z Grand Theft Auto trzy. Mam nadzieję, że się wam podobało, jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze. No i na razie, cześć!